Dzień dobry, moim gościem jest pan Adrian, franczyzobiorca Lodolandia and Kołacz na Okrągło. Przyjechałam dzisiaj specjalnie do punktu pana Adriana do Rzeszowa, aby zapytać, jak mija mu sezon kołaczowy. Dzień dobry, bardzo mi miło.
Dzień dobry, mi również bardzo miło. Muszę powiedzieć, że sezon kołaczowy trwa w najlepsze. Przedłużamy go nawet o miesiąc, kwiecień. I tak w tajemnicy mogę powiedzieć, że na przyszły sezon jest planowany sezon kołaczowy całoroczny. Więcej szczegółów nie będę zdradzać, ale mam nadzieję, że to będzie strzał w dziesiątkę, ponieważ kołacz się u nas bardzo dobrze przyjął.
To widzę, że lokalizacja swoje zadanie spełnia.
Tak, jak najbardziej, nie mogę nic złego powiedzieć.
Czy prowadzenie biznesu od zawsze było pana marzeniem?
Właściwie tak. Około dziesięć lat temu żeśmy z tatą próbowali szczęścia w gastronomii. Prowadziliśmy małą restaurację, niestety się nie udało. Później właśnie szukali jakiegoś stabilniejszego źródła dochodu i wpadliśmy na pomysł z franczyzą. I wujek, który wtedy pracował jeszcze u państwa w firmie, zachęcił nas i polecił, że jest na tym dobry interes. No i jesteśmy.
Nie żałuje pan.
Nie żałuję.
To pozdrawiamy wujka.
Tak, dokładnie. Pozdrawiamy Chrisa.
Panie Adrianie, no to jak mija ten sezon kołaczowy? Ile najwięcej kołaczów, jakie, jakiego smaku najwięcej się panu sprzedaje? Lokalna społeczność jakie produkty najczęściej kupuje?
Myślę, że chyba najbardziej klasyczne, które kołacze są dostępne, to właśnie waniliowe i cynamonowe i one chyba najczęściej się sprzedają, aczkolwiek dużo tutaj mamy przepływ dzieci. Wiadomo, że kolorowe chyba z posypką kolorową chyba się najlepiej sprzedają, też jeżeli chodzi o dzieci.
No i ten zapach przyciąga.
No i zapach, tak, szczególnie, że jesteśmy tutaj w miejscu, gdzie ten zapach się unosi i nie ucieka, bo jesteśmy w miejscu tutaj troszeczkę tak zabudowanym.
Panie Adrianie, dlaczego franczyza?
Myślę, że każdy, kto chce spróbować swoich sił w biznesie, w swoim małym interesie, to powinien właśnie skorzystać z takiej pomocy jak franczyza. Bez doświadczenia można w pełni wykorzystać funkcjonalność danego punktu. Franczyza zapewnia przeszkolenie pracownika na punkcie oraz teraz jest platforma szkoleniowa dla pracowników, która też bardzo ułatwia wstępne szkolenie. Jest całe know-how odnośnie produkcji. Jest cały H A C C P gotowy, co też jest może problemowe dla kogoś, kto dopiero zaczyna swoją przygodę z gastronomią. System kasowy, także myślę, że warto ktoś, kto nie jest po prostu obyty, żeby z pomocy franczyzy korzystał. I tym bardziej, że wkład własny jest przyzwoity. Ale no nie będę ukrywać, pięćdziesiąt procent, myślę, że tak około pięćdziesiąt procent sukcesu jest w lokalizacji, a reszta to mocna ekipa, no i przede wszystkim zaangażowanie franczyzobiorcy. Bez tego no nie ma na pewno sukcesu.
Czy przy zarządzaniu ktoś panu jeszcze pomaga?
Teraz już obecnie żona, no i oczywiście tato, z którym szukali pomysłu na, na to, gdzie ulokować swoje y, pieniążki.
I który to już jest pana sezon?
Jest to czwarty sezon, prowadzimy go od dwa tysiące dziewiętnastego roku, na przemian z lodami w lecie.
Czy prowadzi pan jeszcze jakąś inną dodatkową działalność?
Działalność nie, ale jestem tak zwanym etatowcem. Pracuję na etacie, trzeba tego doglądać, mimo tego, że już jest to czwarty sezon, no to faktycznie trzeba tutaj być, pojawiać się, niech pracownicy muszą wiedzieć, że jest ktoś, kto po prostu się tym interesuje, bo wiadomo, że no to jest w naszym interesie, franczyzobiorcy.
No właśnie, to jest po prostu własny biznes.
Tak, tak, tak.
Dlatego trzeba się zaangażować.
Trzeba, oj trzeba. W pierwszym sezonie, tak z ciekawości powiem, że y, przez pierwszy rok, pierwsze pół roku to praktycznie w domu tylko miałem hotel. <laughs> Z pracy do budki, z budki do pracy.
Ale owoce, a, ale owoce są, dlatego że pan mówi, że na kołaczach można zarobić.
Ale tak. Jak najbardziej tak. Kwestia zaangażowania i myślę, że jest to do zrobienia. Fajne jest też to, że tutaj franczyza w razie jakichś niepowodzeń pomaga znaleźć jakąś inną, potencjalnie lepszą lokalizację. Także no jest to też dużym plusem franczyzy.
Jakie narzędzie, które oferuje Sweet Gallery, panu najbardziej pomaga w, przy prowadzeniu punktu kołacza i Lodolandii?
Z racji tego, że pracuję na etacie, to na pewno platforma szkoleniowa pozwala na początku przeszkolić tak wstępnie pracownika, przez co mam troszeczkę mniej pracy później na punkcie i bardziej nowy pracownik przyswaja wiedzę. No, podgląd online, jeżeli chodzi o obrót i w razie co jestem tutaj z Rzeszowa, to też przyjeżdżam, pomagam.
Właśnie, a jak wygląda zatorowanie? Czy jest to skomplikowane?
Nie, nie, nie. Jest fajna platforma, właśnie też online, na internecie, można wszystko sobie zamówić z jednego miejsca, co też bardzo ułatwia prowadzenie.
A jak współpraca z opiekunem?
Do tej pory mieliśmy dwóch opiekunów, teraz pani Ela będzie jako trzecia. Mam nadzieję, że równie dobrze będzie się współpracować. Zawsze można liczyć na pomoc, są pod telefonem yy, i rozwiązują problemy na bieżąco, jeżeli się jakieś, jakiekolwiek pojawiają.
A jakiś kiedyś był, który szybko został rozwiązany?
No to jedynie kasą fiskalną, to wtedy bardzo Robert nam pomagał.
To dobrze.
Mieliśmy jakieś tutaj takie fatum, że praktycznie kilka razy w tygodniu nam kasa po prostu odmawiała posłuszeństwa i trzeba było ją bardzo możliwe.
To może przez tą sprzedaż. A czy wypiek kołaczek jest skomplikowany?
Teraz już nie, ale na pewno jest bardziej skomplikowane niż produkcja lodów. <laughs> No, ale wszystkiego można się nauczyć. Dla, myślę, że takiego laika jak ja i co ma do kucharzenia lewe ręce, to wcale takie trudne. Szkolenie, pamiętam, trwało dwa dni. Jeden dzień to była teoria, jeden dzień to była praktyka na kołaczu. Bardzo miła atmosfera, wszystko przekazane w bardzo dobry sposób. Można z tego wycisnąć. Myślę, że nawet nie tyle jako źródło dochodu dodatkowe, tylko jako główne. Myślę, że jest w tym duży potencjał. Klienci są bardzo y, mile nastawieni do tych produktów, także myślę, że warto.
Panie Adrianie, bardzo dziękuję za bardzo ciekawą rozmowę i życzę powodzenia, a Państwa zapraszamy do obejrzenia kolejnego wywiadu.